Witajcie, moi drodzy, na kanale Wymiatacz. Dzisiaj poranny spacerek z pieskiem tylko do lasu bukowego. Dajcie suba, dajcie łapkę w górę, dajcie komentarz. Tu widzę po mojej prawej stronie różowe kwiatki, białe, nie wiem jak ma, wiadomo. Tutaj góra czegoś jest. Tak, żwiru, tłucznia. Tak, piesek węszy. Wczoraj było trochę turystów u mnie. Było ciepło. Dzisiaj będzie też ciepło, ale może deszcz padać. Dzisiaj mam wyprawę do pewnego olbrzymiego miasta. Muszę pewne sprawy załatwić, ale nie powiem. Tajemnica. Piesek węszy. Ptaszki już cudownie ćwierkają. Ptaki trele zaczynają o 3:00 nad ranem. Nagrałem wam ptaszki. Zapraszam do nagrania. Wcześniejsze słuchowiska oczywiście. Tak. Dzisiaj może młodego osobnika zobaczę i trochę starszego. Tak. Piesek węszy. Tak. Pogoda będzie wiadomo jaka. Taka, jaką zapowiedzieli w TV. Choć nie zawsze im się sprawdza. To były ptaszki. Za chwilę będzie odliczanko. Wyprawę kończę w lesie bukowym oczywiście. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Papatki, koniec, pa.